Okej, moi drodzy, nadeszła chwila historyczna. Takich chwil, chwil, chwil historycznych nie ma e, zbyt wiele. E, to jest na pewno jedna z nich. E, mam przed sobą, właściwie obok siebie człowieka, który w zeszłym roku e, dokonał bardzo wiele. Tyle zawodów, co ten człowiek zrobił, e, no to jest po prostu niebywałe. E, mamy przyjemność się znać już kupę lat e, z Jackiem. Bywało w naszym życiu różnie, raz pod górę, raz z góry. E, Dzisiaj nadszedł moment, z którego jestem naprawdę dumny i e, życzyłem Jackowi zawsze tego momentu, na który moment, na który naprawdę zasłużył, zapracował na niego, bo ten człowiek, ile on pracy w to wszystko włożył, e, miałem, miałem okazję obserwować to wszystko na początku i powiem wam, że zdecydowanie jedne, jedno z najbardziej zasłużonych zwycięstw w historii. Jacku, e, jakie twoje uczucia? Widziałem, że na scenie pojawiło się troszkę łez. E, opowiedz coś więcej o tym, co, co czułeś na scenie.
Dobra, na początku e, powiem tylko tyle, że Karol jest jednym z moich pierwszych trenerów, bo tak naprawdę e, dzięki niemu zaczęła się cała moja przygoda z kulturystyką. E, a mianowicie poznaliśmy się w dwa tysiące dwunastym roku e, i przygotowywał mnie do debiutów. E, nauczył mnie całkowicie nowych technik treningowych. Były to moje pierwsze zawody, tak jak moje debiuty i uzyskałem na nich e, trzecie miejsce, więc temu człowiekowi e, dziękuję z całego serca za wszystko, co dla mnie zrobił, bo pewnie gdyby nie on, to mnie by tu dzisiaj nie było. Nie cieszyłbym się z tego momentu, e, jaki jest dzisiaj. Tak naprawdę w moim życiu e, na przełomie ostatnich kilku lat e, zmieniło się bardzo dużo. E, Było bardzo dużo zawodów, ale to, co się dzisiaj stało, to jest już, no nie wiem nawet jak to opisać, nie wiem co powiedzieć. Były łzy, coś pięknego. No, tego, takiej chwili jak ta jeszcze w życiu nie przeżyłem. Naprawdę łzy same się cisnęły do oczu, w lata treningów wszystko przelatywało przez, przed oczami. Wiem dzisiaj, że to wszystko, co robiłem do tej pory, było warto. Mieć takich ludzi wokół siebie jak Karol, bo nieraz e, dawałem mu w kość swoim <laughs> samopoczuciem. E, no nie wiem, Karol, bo tak było naprawdę. Zawody wykańczają człowieka, e, zmieniają troszeczkę, ale udało się wytrzymać, jestem tu, gdzie jestem i cieszę się razem z Karolem, że udało się osiągnąć taki wynik.
Jacku, bardzo mi miło, że tak y, nakreśliłeś moją rolę, chociaż była ona y, może w dwóch procentach z tego, co powiedziałeś. Y, na pewno tutaj najważniejszą osobą w tym całym przygotowaniu był pan Grzegorz Kępa i to jest człowiek, który wspiął cię na następny poziom tego wszystkiego, który jest dla ciebie, mogę powiedzieć śmiało, tak patrząc z boku, jak drugi tata. Więc myślę, że parę słów dla pana Grzegorza tutaj przede wszystkim.
Tak.
Przede wszystkim chciałbym podziękować panu Grzegorzowi Kępie. Pan Grzegorz prowadzi mnie od dwa tysiące piętnastego roku przed, cały, przed samymi tymi sukcesami, gdzie zacząłem od Strzegomia, a kończę dzisiaj na Diamond Cup Malta. Tych zawodów było aż tyle, że no nie jestem w stanie policzyć. Naprawdę startuję co trzy cztery tygodnie. Pan Grzegorz czuwa nade mną, można powiedzieć dwadzieścia cztery godziny na dobę i traktuję go, go jak rodzinę, jak, jak ojca naprawdę, bo tyle co on dla mnie zrobił, nie mówię tylko o treningach, o siłowni, ale jak popracował nad moją głową, nad, nad psychiką, że przyjdzie, powie dobre słowo, powie co zmieni, żebym się nie stresował. Tak naprawdę to jest najważniejsze, bo można mieć formę przez, przez, przez ostatni miesiąc do zawodów, a w dzień startu ją stracić, a pan Grzesiek widzi, że jak się coś źle dzieje, przychodzi. Tak naprawdę nie umiem po prostu opisać słowami, jak wiele dla mnie pan Grzegorz zrobił. Naprawdę nie wiem, czy będę mógł się mógł w stanie kiedyś odwdzięczyć za, za to wszystko, co dla mnie zrobił. Tak naprawdę w moim życiu pojawiło się sporo osób, które mi pomagało. To nie jest tak, że ja jestem kowalem własnego losu, że wszystko sam zrobiłem wszędzie, doszłem sam. Nie, nie. Tu otacza mnie grono niewspaniałych ludzi, począwszy od Karola, poprzez trenera Grzegorza Kępę, poprzez sponsorów Iridium Labs, Czarnieckie Makarony, poprzez mój klub Dorian Fitness, klub, gdzie, gdzie trenuję, moje miasto Andrychów, naprawdę przyjaciół. Jest, jest taka masa ludzi wokół mnie, że to się tylko wydaje, że to jest sport indywidualny, a, a samemu bym naprawdę nic kompletnie nie zrobił. Stałbym dalej e, tam, gdzie jestem, w swoim Andrychowie i nic bym pewnie w życiu nie osiągnął, a tak to e, zdobywamy szczyty. Wszyscy razem. W grupie siła, tak jak to mówią.
Można by wręcz, wręcz powiedzieć, że w kupie siła. No, Jacek udowodnił i tą całą ciężką pracą. Jednak etyka pracy to jest tutaj najważniejsze. Widzieliście może mój wcześniejszy wywiad z Ole, który stwierdził tak samo, że tutaj najważniejsze jest podejście do tego całego tematu. No Jacek to pokazał, że, że, to, że po prostu no, tak to wszystko ma wyglądać. Jeśli coś robimy, robimy na, na sto procent. Jacek, no to w sumie co teraz? Powiedz mi, karta Pro już jest w twoich rękach, można powiedzieć. Jeszcze nie fizycznie, ale już formalnie jesteś posiadaczem karty Pro, więc teraz co, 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 co dalej będzie?
Jestem, jestem. Dalej w to nie wierzę, dalej w to nie wierzę, że <laughs> posiadam kartę Pro, eee, bo tak naprawdę dzisiaj były pierwsze zawody, gdzie jest ta karta Pro w mojej kategorii do wygrania, bo wcześniej udawało mi się wygrywać już swoje kategorie i kategorię overall, ale niestety tej kategorii nie było. Eee, teraz się pojawiła taka szansa, więc udałem się na Maltę, udało się ją zdobyć. Przede mną kilka startów. Tak jak mówiłem, Malta o tym zadecyduje, ale na pewno chciałbym się pojawić w Portugalii, gdyż tam jeszcze nie było. Na Ostrawie chyba też jest Diamond Cup, więc też bym chciał polecieć. W miejsca po prostu takie tam, gdzie mnie nie było. A na kartę Pro, tak jak mówiłem wcześniej, chciałbym wylecieć z Polski, Rozwinąć się bardziej, więc nastąpi pewnie zmiana kategorii na Classic Physique, bo tylko w tej kategorii moja karta pasuje. Więc co, będę rozwijał swoją sylwetkę stopniowo i, i będę działał. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, dlatego moi drodzy, e, to, że trzymaliście kciuki, na pewno pomogło. E, dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz, Jacku, dziękuję Tobie za poświęcony czas.
Dziękuję, Karol.
Cieszę się bardzo, że no zobaczcie, ten człowiek, e, wpadajcie na jego profil obowiązkowo. Jacek, Jacek Ratusznik, Terminator, Terminator Jacek Ratusznik.
Wpadajcie do profilu na Karola i do mnie. Tak, coś w tym stylu.
Powiedz to w odpowiedniej kolejności, znajdziecie na pewno, rzuca się w oczy. E, prześle...
Pamiętajcie, że, pamiętajcie, że jesteśmy z jednego miasta. Wpadajcie do nas, coś na pewno fajnego wymyślimy.
Dokładnie. Dobra, trzymajmy kciuki za Jacka. Dziękuję bardzo serdecznie za czas. Do zobaczenia następnym razem. Pozdro.
Pozdrawiam.